Zapraszamy na program Miasto Żyje. Dziś między innymi remont Małachowianki, nowe życie baru mlecznego i Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Małachowianka wreszcie doczeka się remontu. To, że jest konieczny, widać gołym okiem.
Od roku osiemdziesiątego nie było remontu w najstarszych częściach szkoły, więc rzeczywiście szkole już należy się generalny remont. I myślę, że jeśli będzie on taki, jaki jest w założeniach, to warto było tak długo na ten remont czekać.
Lifting przejdą dwie najstarsze części budynku. W dawnej kolegiacie starą klatkę schodową zastąpi nowa. W obecnych pomieszczeniach biblioteki będą mieścić się sale lekcyjne. Przebudowana ma być także aula oraz sala muzeum w podziemiach kolegiaty. W dawnym kolegium powstaną między innymi nowe sale dydaktyczne oraz niewielka sala koncertowa. Fundamenty budynków mają być osuszone, a teren wokół zdrenowany. Wymienione będą drzwi i okna. Większość pieniędzy na remont dołoży Unia Europejska. Początkowo dofinansowanie miało wynosić piętnaście milionów. Ostatecznie władzom miasta udało się uzyskać dwadzieścia pięć milionów złotych.
W tej chwili ten wniosek czeka na ocenę formalną, merytoryczną i po tej ocenie dopiero będziemy mogli podpisać preumowę, a później umowę na dofinansowanie Małachowianki. Mamy nadzieję, że to dofinansowanie będzie w granicach, znaczy maksymalne, możliwe osiemdziesiąt pięć procent całej inwestycji, w związku z tym, że inwestycja będzie około trzydziestu milionów, więc dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu milionów będzie to dofinansowanie unijne, natomiast w budżecie miasta musi znaleźć się około pięciu milionów.
Bar mleczny na rogu ulicy Tumskiej i Kwiatka wkrótce zacznie działać na nowo. Do lokalu przeniesie się stowarzyszenie Oto Ja, które w tej chwili prowadzi galerię przy placu Narutowicza.
Będzie to kawiarnia, będzie to księgarnia, będzie też miejsce spotkań. Miejsce, które będzie promowało nie tylko sztukę, ale wszelkie działania kulturalne, działania proobywatelskie. Także będziemy otwarci też na spotkania stowarzyszeń, klubów, ludzi działających w Płocku.
Spółdzielnia Kulturalny Mleczak ma funkcjonować na zasadzie franczyzy społecznej. Deklaracja w tej sprawie jest już podpisana. Kulturalny Mleczak pierwszych gości zaprosi najprawdopodobniej już w tym roku. Nie obędzie się bez niespodzianek.
Chcemy w menu zachować trochę nie tyle klimat może dawnych lat, ale no chociaż jakąś niespodziankę w menu z tamtego czasu, może zupa.
Zawodnicy z piłkarskiej szkółki Krasnali i drużyna Urzędu Miasta Płocka zagrali na nowym obiekcie sportowym.
Na tym Orliku mam nadzieję, że będą codziennie rozgrywane mecze, które ku radości najmłodszych, ale także i dorosłych mieszkańców Płocka będą bardzo pozytywnymi emocjami nacechowane, no i przede wszystkim grą fair play.
W zespole urzędu wystąpili między innymi prezydent Andrzej Nowakowski oraz jego zastępcy Roman Siemiątkowski i Krzysztof Buczkowski. Pierwszego gola strzelił prezydent. Do przerwy ekipa z ratusza prowadziła do zera, jednak w drugiej części spotkania Krasnale wzięli się ostro do gry. Mecz zakończył się wynikiem osiem do trzech dla młodych piłkarzy. Po raz pierwszy ulicami Płocka przeszedł Orszak Trzech Króli.
Nadrzędną ideą orszaku jest oddanie hołdu Dzieciątku Jezus. Ten hołd został oddany w szopce przy domu biskupim. W rolę Dzieciątka Jezus wcielił się półroczny Mateusz. Byli obecni także jego rodzice, czyli święta rodzina.
Mędrcom towarzyszyły tłumy. Barwny korowód przeszedł od fary do katedry, przygrywała mu kapela góralska ze Szczyrku. Uczestnicy marszu dostali śpiewniki z kolendami i papierowe korony. Po drodze kilkakrotnie przystawali, żeby obejrzeć krótkie sceny misteryjne.
Odpowiada, bo oddam cię katu.
Nasza kantyczka śpiewna i prosta, szczerego serca niech płynie. Chcemy z radością tutaj pozostać, czuwać przy Bożej dziecinie.
Zachęcam do wspólnego śpiewu, aby przed Eucharystią Bóg narodził się w naszych sercach.
Uroczystości zakończyły się mszą w katedrze. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała w Płocku wyjątkowo hucznie. Pieniądze do puszek zbierało trzystu pięćdziesięciu wolontariuszy. Spotkać ich można było na ulicach, a także w centrach handlowych. Wśród zbierających było w tym roku pięćdziesięciu V I P ów. Kwestował między innymi prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
Bardzo, bardzo dziękuję za wsparcie.
Przez cały dzień w galeriach odbywały się koncerty.
A nasze miasto kapelę własną, a ta kapela to właśnie my.
Wiele działo się także na Starym Rynku. Tu również w pobliżu sceny stanął ambulans do poboru krwi. Gwiazdą wieczoru był zespół Kobranocka. Punktem kulminacyjnym było wieczorne światełko do nieba.
Dziękuję tym wszystkim, którzy tu w Płocku zaangażowali się w organizację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już po raz dwudziesty. Dziękuję Wam wszystkim, którzy tu jesteście, by razem z nami dać sygnał niebu, że jesteśmy razem, że los małych, chorych, bezbronnych dzieci nie jest nam obojętny. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy dołożyli swoją małą cegiełkę, byśmy mogli dzisiaj, ale także w przyszłości cieszyć się zdrowiem i radością najmłodszych Polaków.
Liczenie pieniędzy w głównym sztabie trwało prawie do rana. Na portalu Allegro cały czas trwają licytacje gadżetów, które orkiestrze podarowali płocczanie.
Bardzo serdecznie dziękujemy tym wszystkim, którzy włączyli się w ten jubileuszowy i wyjątkowy finał i zechcieli wspomóc kobiety ciężarne z cukrzycą. Serdecznie dziękujemy mieszkańcom Płocka, panu prezydentowi i wszystkim V I P-om i wolontariuszom, którzy wspomagali naszą akcję.
Płocka Galeria Sztuki zaprasza na nietypową wystawę. Wśród eksponatów między innymi książka w formie sukni, butów czy trzech trumien.
To są książki autorskie od początku do końca, wymyślone, napisane i wykonane przez artystów w jednym egzemplarzu, no najwyżej tam do, do, do stu egzemplarzy to jest góra, czyli unikatowe książki generalnie, unikatowe obiekty. Jest tu malarstwo, grafika, literatura.
Wystawa jest częścią Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Książki. Swoje prace nadesłało kilkudziesięciu artystów z całego świata. Od Płocka wystawa rozpocznie swoją trzyletnią podróż. Odwiedzi renomowane galerie, biblioteki i muzea w dwudziestu pięciu miastach. U nas eksponaty pozostaną do dwudziestego dziewiątego stycznia.